Kolejny punkt to pieczywo i ciastka, bo pierwsze pytanie w ogóle od znajomych, od rodziny, jak tylko się przeprowadziliśmy, to oprócz tego, jak jest w Portugalii odnośnie cen, to było, czy mają normalny chleb.
Mhm. Tak, tak, w sensie.
I mają, mają bardzo dobry chleb, on jest troszeczkę według mnie twardszy niż polski, co jest moim zdaniem plusem, bo tak jak jechaliśmy przez na przykład przez Francję, to tamten chleb jest taki dmuchaniec, tak samo w Anglii było, w Londynie.
Mhm. Plusem, tak. Dmuchaniec, no. W Anglii był tragiczny chleb. W Anglii nie nazwałabym chleba chlebem.
Tragedia, no.
To taki tostówka, tak?
Tak. Tostówka.
Mhm.
A tutaj jest normalny, fajny chleb ze skórką. On jeszcze często ma taką, nie wiem, taki kaptur na sobie, taki wyrośnięty jest.
W, tak.
Świetnie to wygląda i jest naprawdę dobry. Tak samo zresztą bułki są fajne.
Świetne, tak.
I ciastka. Ciastka to jest w ogóle oddzielny temat w Portugalii, bo one, w ogóle Portugalia jako taka praktycznie wszystko jest importowane, tam nie ma też jakiejś ogromnej ilości rolnictwa, przez co też ich wypieki są bardzo ubogie.
Bardzo. W ogóle ich produkty są bardzo takie proste w składzie.
To są bar- tak, proste, o właśnie tego słowa szukałem, są proste w składzie, więc e, ciastka są takie, jak możemy kojarzyć w Polsce z czasów jakiegoś P R L-u, takie jak były u babci, bardzo proste, a jednocześnie naprawdę smaczne.
Mhm. Tak. Mhm. Na przykład jedną z takich najgłówniejszych przekąsek, powiedzmy ich drożdżówek, jest po prostu wypieczony biszkopt, przysmarowany masą i złożony w trójkąt.
Tak.
Po prostu. Albo zwykłe kruche ciasteczko, bez żadnego nadzienia, po prostu posypane na grubo cukrem.
Tak.
Bardzo często spotyka się też takie podstawowe wypieki na przykład z ciasta francuskiego. Po prostu zwykłe ślimaczki, ale bez żadnych nadzieni.
Tak.
I musisz wiedzieć, co jest zabawne, co moją uwagę zwróciło, że to praktycznie nie jest w żaden sposób brandowane. To nie są ciastka zamykane w kolorowe, plastikowe opakowania i w zasadzie nie wiesz, jakie ciastka dostaniesz w środku, ale już marketingowo wiesz, że będzie to promował jakiś tygrysek, misiu czy ktoś inny na opakowaniu.
Tak. Tak.
Nie, nie, nie. Zwykłe, przezroczyste, plastikowe opakowania, takie boksiki i takie surowe, bym powiedziała, te, te ciastka, nie?
Mhm.
Ale w smaku
Znaczy surowe w sensie yy, podstawowe.
podstawowe, tak, tak.
Tak, taki basic jest totalny.
Mhm.
I e, co jest też ciekawe, to jest to, że w sklepach oczywiście znajdziesz marki europejskie, ale jako że tu jest wszystko importowane, to na przykład taki, nie wiem, czekolady Milki, czy jakiś ciasteczek, które kojarzysz z Polski, ze sklepów, jakichś kinderków, czy coś takiego, jest troszeczkę.
Oczywiście, tak. Mhm.
Batoników, jak na lekarstwo, a większość słodkości to są właśnie te ich śmieszne wszystkie...
Troszeczkę, tak. Pamiętasz, Łukasz, jak się zdziwiłeś, że stoisz przy kasie i szukasz Snickersa.
Tak.
I słuchajcie, okazało się, że nie ma przy kasie Snickersów.
Tak.
Nie, nie.